szesnastego i siedemnastego maja w Toruniu odbędzie się kolejna edycja Dni Kultury Arabskiej i Muzułmańskiej. O powodach, dla których warto pojawić się na wydarzeniu, opowiedzą moi dzisiejsi goście. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
To już druga edycja wydarzenia. Czy to znaczy, że poprzednia, pierwsza, spotkała się z zainteresowaniem i możemy mówić o sukcesie?
Tak, zdecydowanie można powiedzieć o sukcesie, tym bardziej, że były to pierwsze Dni Kultury Arabskiej Muzułmańskiej, pierwsze tak duże wydarzenie organizowane przez koło lingwistów Zahra Sahra, działające przy u nas przy, przy pracowni języka kultury arabskiej Uniwers- Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. I ludzie, którzy faktycznie uczestniczyli i którzy chcieli, od razu y, dali deklara- deklarację o uczestnictwie w kolejnych Dniach Arabskich, y, byli dla nas dowodem, że, że, że te wydarzenia udały się. Y, były pewnym rozgłosem pozytywnym oczywiście wśród mieszkańców Torunia i nie tylko. I, no i przede wszystkim zachęciły nas do kolejnego, do kolejnej edycji.
Pani była jednym z uczestników. Proszę powiedzieć, jakie były Pani odczucia wobec tego wydarzenia?
Ja byłam bardzo mile zaskoczona, bo były to pierwsze dni kultury arabskiej i muzułmańskiej. Kiedyś dawniej były organizowane Dni Kultury Arabskiej i już wtedy mi się to bardzo podobało. Dlatego jak tylko dowiedziałam się o, o tych dniach, które odbyły się w zeszłym roku, to również bardzo chętnie w nich uczestniczyłam, w wykładach, w, w konferencji również takiej, w dyskusji, jak również w różnego rodzaju warsztatach.
A co zrobiło pani, na Pani największe wrażenie? Co było takie najfajniejsze?
W zeszłym roku chyba, chyba warsztaty z hidżabu, z upinania hidżabu.
Mhm.
Wiem, że w tym roku również ich nie zabraknie.
Tak, tak, oczywiście.
Komu są dedykowane? Kto może wziąć udział?
Warsztaty hijabowe są dedykowane dla wszystkich pań, bez żadnych ograniczeń wiekowych. Wystarczy się wcześniej jedynie zapisać przez nasze, przez nasze maila naszego koła, aby otrzymać wejściówkę. Wszystkie warsztaty, przede wszystkim również włącznie z, z warsztatami hijabowymi, są darmowe.
I jak przebiegają takie zajęcia? Kto je prowadzi? Czy to jest praktyka, czy to jest tylko teoria?
Nie, nie, to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie praktyka. Prowadzone są przez e, dziewczyny z łódzkich sióstr w islamie. Um, Polegają, najpierw następuje krótki wstęp, e, trochę rozeznanie tak naprawdę, czym jest nakrycie głowy dla, dla, dla muzułmanek. No i następnie wszystkie, wszyscy uczestnicy, wszystkie, wszystkie dziewczyny, które będą e, uczestniczyły w warsztatach, będą miały tworzone na swojej głowie specjalne nakrycie, niekoniecznie hijab, aczkolwiek w większości przeróżne, w przeróżnych kolorach, z różnych materiałów, z różnymi ozdobami. Także no jest to naprawdę sprawa niesamowita, zdumiewająca i naprawdę w zeszłym roku mieliśmy świetną zabawę, stworzyła się taka naprawdę fajna, taka damska, rodzinna atmosfera, kończąca też potem, zakończona zrobionym zdjęciem rodzinnym. Także mamy nadzieję, że w tym roku będzie równie mile.
Takiej atmosfery na pewno nie zabraknie również na Pani zajęciach, bo w tym roku, co ciekawe, wystąpi Pani w roli prowadzącej warsztaty. Proszę powiedzieć, jakie?
Tak, tak, zgadza się. Będę prowadziła warsztaty z tańca brzucha, na które bardzo serdecznie oczywiście zapraszam.
E, no, mam nadzieję, że, e, że również e, panie, które będą na moich zajęciach, będą tak bardzo zadowolone, że w kolejnej edycji również bardzo chętnie e, na nie przyjdą.
I może a nuż stwierdzą, że jednak warto kontynuować tą, tą naukę tańca.
Także tak.
Jeszcze pytanie. Jest wiele stereotypów, panie boją się tańca brzucha, bo uważają, że na przykład mają zbyt pełne kształty bądź po prostu nieodpowiednią sylwetkę.
Taniec brzucha mogą tańczyć panie o różnych kształtach, zarówno bardzo szczupłe, jak i te panie, które mają troszeczkę więcej ciała. Ludzie ze świata arabskiego nawet uważają, że jeśli kobiety mają trochę więcej ciała, to lepiej, dlatego że jeżeli wykonują taką figurę, która się nazywa shimmy, to wtedy to ciałko się tak ładnie rusza i drży. Ja natomiast uważam, że zarówno kobiety, które mają więcej ciała, jak i kobiety, które są bardzo szczupłe, mogą tańczyć taniec brzucha, mogą się nauczyć przepięknych ruchów, które mogą wykorzystywać również na, na parkiecie, na dyskotece i będą się zawsze czuły, wydaje mi się, dużo bardziej kobieco niż kobiety, które w takich zajęciach nie uczestniczyły.
To jednak nie wszystkie atrakcje, jakie przygotowaliście w ramach Dni Kultury Arabskiej i Muzułmańskiej, będą organizowane również inne warsztaty, inne zajęcia. Jakie?
Z warsztatów przygotowaliśmy również co coś dla panów, warsztaty nauki tańca dabka. Mamy także warsztaty pisma, nauki pisma, ciut gramatyki arabskiej. Oprócz tego posłuchamy też krótkich prelekcji, trzech wykładów arabistów na tematy różne związane z kulturą i z sytuacją polityczną w krajach arabskich. Oprócz tego mamy spotkania z podróżnikami po krajach arabskich. Na końcu zakończymy całą imprezę, zakończymy zabawą w klubie N R D w, w rytmach muzyki arabskiej. Oprócz tego będziemy mieli też takie cały czas trwające stanowiska i z jedzeniem, z produktami irańskimi, z potrawami przygotowanymi przez studentów z Erasmusa, tureckimi studentami. Catering prowadzony przez jedną z restauracji toruńskich, też właśnie wszystko w klimatach kultury i kuchni arabskiej. Oprócz tego będą też warszta-, znaczy warsztaty, stoisko z nauką kaligrafii arabskiej, z pokazami kaligrafii um, i wiele, wiele innych.
Patronat nad wydarzeniem objął w tym roku ambasador Kuwejtu w R P.
Tak, tak, tak.
Pytanie, jak go przekonaliście?
Tutaj była nasza specjalna delegacja wysłana do, do, do pana ambasadora, jego ekscelencję Adel Hayeda. Um, argumenty, batalia toczyła się bardzo długo, przez ponad półtorej godziny, ale tak naprawdę z, z panem ambasadorem byliśmy w kontakcie z ambasadą wcześniej, także ten kontakt tutaj był prowadzony na bieżąco, przedstawialiśmy wszystkie swoje propozycje, konsultowaliśmy się, konsultujemy się nadal w trakcie organizacji różnych drobnych rzeczy.
No, największe argumenty to chyba jest to, żeby faktycznie przekonać to, to, to nasze społeczeństwo i tutaj i regionu, i ogólnie polskie studentów, również środowisko studentów, że jednak nie ma co się obawiać kultury arabskiej, muzułmańskiej i, i stereotypy, których my również się obawiamy i które tak naprawdę podtrzymujemy, są, są błędne. Także grono i grupa docelowa, którą, która jest objęta tymi wydarzeniami, jest naprawdę bardzo szeroka, także również postaramy się faktycznie dotrzeć do, do jak największej liczby osób. Oprócz tego patronatem honorowym objęło nas także Polskie Towarzystwo Orientalistyczne, a także współpracę podjęliśmy z Młodzieżowym Domem Kultury i klubem N R D. Oprócz prowadzących też zajęcia, między innymi kaligrafię, będziemy mieli także wiele gości, z, no, z Arabów, którzy są naprawdę ludźmi strasznie otwartymi, strasznie sympatycznymi i chętnymi nie tylko do takiej współpracy oficjalnej, ale też do takich znajomości naprawdę, powiedzmy, pozaformalnych. Także będzie można tę kulturę dotknąć, zobaczyć na żywo, porozmawiać, podoświadczać we własnym zakresie i na pewno nawiązać jakieś dłuższe znajomości.
Gdzie możemy szukać szczegółowych informacji na temat Dni Kultury Arabskiej i Muzułmańskiej?
Wszystkie informacje na bieżąco aktualizowane są na stronie naszego wydarzenia na Facebooku, Drugie Dni Kultury Arabskiej i Muzułmańskiej. Oprócz tego są zamieszczane także na stronie Koła Lingwistów, to jest w w w kropka koło myślnik lingwistów kropka blog kropka p l. Tutaj to są takie dwa główne źródła, gdzie odsyłamy ludzi, aby zapoznali się z programem, który niedługo pojawi się w takiej wersji już zatwierdzonej. Oprócz tego będą wisiały plakaty u nas w mieście, plakaty będą również jeździły autobusami, tramwajami w Toruniu. Będziemy rozdawać ulotki, plakaty będą wisieć i na słupach, i, i na wydziałach uniwersytetu, także myślę, że na pewno każdy, każdemu obije się o oczy tutaj i, i hasło wydarzenia i przede wszystkim program.